Firma E P S System powstała pod koniec lat dziewięćdziesiątych i od samego początku działalności związana jest z rynkiem zasilania awaryjnego. W początkowych latach zajmowała się importem agregatów prądotwórczych, a następnie poszerzyła swoją ofertę o systemy bezprzerwowego zasilania U P S. W dwa tysiące trzecim roku firma E P S System rozpoczęła produkcję agregatów prądotwórczych pod własną marką, w oparciu o wyroby czołowych producentów silników, takich jak Iveco, Volvo i Perkins oraz prądnic Mecalté, Marelli Motori, Leroy Sommer. Od chwili rozpoczęcia produkcji agregatów prądotwórczych E P S System posiada status autoryzowanej stacji obsługi silników przemysłowych i agregatów prądotwórczych Iveco Motors. Od roku dwa tysiące czwartego E P S System jest liderem w zakupie podzespołów Iveco Motors, na bazie których produkuje agregaty prądotwórcze. Dysponujemy własną flotą samochodów serwisowych i dostawczych. Gwarantujemy naszym klientom profesjonalną obsługę, począwszy od doradztwa technicznego i doboru rozwiązań, przygotowania oferty, poprzez produkcję, dostawę, montaż, uruchomienie, szkolenie w zakresie obsługi urządzeń, na serwisie gwarancyjnym i pogwarancyjnym kończąc. Aby zapewnić wysoką jakość naszych produktów, każdy wyprodukowany agregat przechodzi szczegółowe testy pod obciążeniem, co gwarantuje prawidłowe przygotowanie urządzenia do pracy. Zdając sobie sprawę, że firmę tworzą ludzie, przykładamy dużą wagę do szkolenia naszego personelu. Aktualnie zatrudniamy czterdzieści pięć osób, z czego trzydzieści procent stanowi kadra inżynierska. W czerwcu dwa tysiące siódmego roku firma przeszła pozytywnie audyt certyfikacyjny w zakresie systemu zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden. Certyfikacja objęła cały obszar działalności firmy, to jest produkcję, sprzedaż, montaż i serwis agregatów prądotwórczych, zasilaczy U P S, siłowni stałoprądowych i systemów bateryjnych. Produkowane przez nas agregaty spełniają wymagania obowiązujących dyrektyw europejskich, co potwierdzone jest certyfikatami znaku C E. Od dwa tysiące szóstego roku siedziba firmy mieści się w nowym obiekcie o łącznej powierzchni blisko tysiąca metrów kwadratowych, z czego dwie trzecie stanowi część produkcyjna. Lokalizacja firmy w Trzebini, tuż przy autostradzie A cztery pomiędzy Krakowem a Katowicami, zapewnia łatwy i wygodny dostęp dla klientów oraz bardzo dogodną bazę dla ekip montażowo-serwisowych. Z uwagi na bardzo dynamiczny rozwój firmy, na początku bieżącego roku została podjęta decyzja o rozbudowie firmy o dodatkowy budynek o łącznej powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych.